Heinrich, your reign of terror must end.
You fool! You know as well as I that I cannot be destroyed.
A prison, then. May the fates hold off the coming of the storm.
Notify Herr Himmler. We found him.
Witajcie w naszym pierwszym odcinku. Zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein. Właśnie widzieliście intro tej gry, to jak widzieliście, to ten z mieczem to był, jest ostatni boss, ale do niego dojdziemy. Parę spraw organizacy-, organizacy-, organizacyjnych. Yy, będę, będę się starał nagrywać w tygodniu po dwa filmiki. Moje filmiki będą trwały od ośmiu minut do dwunastu. Postaram się. No i to jest mój pierwszy film na YouTube i ogólnie pierwszy let's play, więc proszę o wyrozumiałość. No to dobra, zaczynamy. Gram na normalnym, bo według mnie gra jest dość prosta i no, dla mnie nie, nie jest zbyt trudna, no to to będzie taki krótki filmik, długi filmik, przepraszam, więc go przewiniemy. Tu jest tylko jak długości gada, to tamten. Chyba nie będziecie na mnie obrażeni. Jakbyście mieli jakieś za złe, nie wiem, na przykład za głośno gadam do mikrofonu, czy tam chucham, czy jakoś inne rzeczy, no to napiszcie mi w komentarzach. No to dobra, zaczynamy.
Your orders, Herr Doktor. Jawohl.
Now, let's try it again, shall we? Who do you work for?
Ech, no to widzieliście, jak Blazkowicz zlał tego gościa. Um, no to lecimy. U, haha, mamy Lugera, haha, możemy się pochałpić, haha, haha. Dobra. Ten profesorek, my go po cichutku zabijemy.
E, no dobra. Idziemy dalej. Tutaj był jakiś skazaniec, nie wiem, kto to był. Jakiś... Na, na, na kim robili eksperymenty. He. Dobra. Robimy pierwszego save'a. O! Właśnie, przydało nam się. <laughs> Usłyszał nas? Tamten? Usłyszał? Nie, nie usłyszał. Dobra, ciśniemy dalej. Znam w tej misji wszystkie sekrety, a jest ich siedem. Dość ciężko było mi je odnaleźć, ale jakoś się udało. Dobra, drugi save. <laughs> Idziemy, bo to będzie dwóch gości, to postaram się ich zabić nożem. E, za duże straty. Cyk, cyk. No, teraz żadnych strat. Tutaj jest pierwsza. Tu jest jedna ta sztabka złota. Trochę mało, ale dobra. To idziemy już do drugiego sekretu. E, poprawię sobie mikrofon tylko. Dobra. Um, no to idziemy do drugiego sekretu. Cyk, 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 tup. E, gdzie idę? No tutaj nie ma żadnego. To jest nasz drugi sekret. I... Dobra. Ciśniemy tędy, bo z góry nie ma co. O, nawet nas nie, nawet w nas nie strzelili. Dziwne. No to dobra. Fajnie dla nas. <laughs> E, ten gość tam jest? E, nie ma go. Na razie dobrze idzie. E, teraz to już sobie mogę odpuścić. Dobra. To jedziemy. Ja ten fucka sta. Ja musimy poczekać na takiego gościa, co tutaj wyjdzie. Nie mam granatów? Nie mam, kurde. Zapomniałem zebrać. Hmm, hmm, hmm. No chodź. No. Tam jest nasz piąty sekret. O, fuck. Dobra, gram dalej. Ale dobra, wskakuj tam.
Dobra. Ciśniemy dalej. Save. Widzicie, jaka prosta jest gra. Już ta pierwsza misja. Dobra, to jest nasz piąty, tam nie wiem, który sekret. Zapomniałem. Dobra, tutaj będzie dość dużo tych pędzli. A! Go. Tutaj nasz sekret jeszcze. Jeszcze jeden. Tutaj już nie ma wrogów. W tamtych drzwiach jest wejście do tej sali tu. Tutaj nasz ostatni sekret. Dobra. Tutaj jest wejście... A, do takiego czegoś. Hmm, nic nam nie potrzebne. Dobra. To dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Pa! Żegnam.